Hej, witam Was na kolejnym moim odcinku na rowerze zbieram złom. A teraz sobie zważymy e, złomik z tego, z tego całego kartonu. Nie liczę tego, co odłożyłem, różne takie inne rzeczy metalowe, typu taki młotek, to sobie zostawię, tego nie będę ważył. Ogólnie zważymy, co ile jest w kartonie i do, zobaczymy, ile było złomu. Wiaderko by nie tam. Odejmiemy potem wiaderko. Tu już mamy dwanaście. Kurczę, nie widać, to jest światło. Czekajcie. Szło dwanaście kilogramów trzysta trzydzieści pięć, czyli tu będzie dwanaście kilogramów. Liczmy, nie wiem, e, po złotówce, bo, po osiemdziesiąt groszy, nie wiem po ile teraz jest. zero osiemdziesiąt to jest dziewięć złotych i osiemdziesiąt siedem groszy, plus odejdzie z tego wiaderko. E, dobra. Tu już jest dwanaście ponad kilogramów. Dobrze. dwanaście trzysta trzydzieści pięć. Teraz zobaczymy. Potem to z... wszystko zsumujemy. dwanaście trzysta trzydzieści pięć wyszło. I teraz będziemy, teraz będziemy sobie układać, układać wszystkie złom. Czekajcie, bo to jest takie blachy są giętkie. Nie O, tak to zrobimy. Kilogram taka blacha. Już jest ponad dwa kilogramy. Kurczę, nie widać tego. O! Ponad dwa kilogramy. Super. Trzy.
A blacha jakaś fajna giętka, ciężka. siedem kilogramów. Hmm. Dobra, dobra. To na końcu takie opierzenia chyba, albo coś takie. Coś mi się wydaje, bo to zobaczcie, powyginane coś. Dobra. jedenaście kilogramów. trzynaście kilogramów już. trzynaście, czternaście. trzynaście, osiemnaście. Dobra.
dwadzieścia jeden kilogramów. I dwadzieścia jeden kilogramów wyszło. No i wyszło dwadzieścia jeden przecinek sto osiemdziesiąt pięć tego gram złomu. Po osiemdziesiąt groszy wychodzi szesnaście dziewięćdziesiąt cztery. Dodajemy. Tu wychodzi dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dwa za sam złom. No i odejmąć te wiaderko tam. Niechby było dwadzieścia cztery kilogramy złomu. Nie wiem, ile wiaderko waży, plus minus. I teraz wychodzi dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć. No i dwadzieścia sześć i tam to było chyba dziesięć, dziewięć, dokładnie wyszło mi, już mówię wam, osiem siedemdziesiąt sześć za tamten mosiądz i aluminium. To wyszło, że zarobiłem trzydzieści pięć złotych, ale jeszcze najfajniejsze, że prawdopodobnie jeszcze przyjedzie jakaś tam partia, nie wiem ile, kiedy i w jakim czasie. To też dogram jakiś filmik kolejnego, więc kończę z trzydziestoma, liczmy trzydziestoma pięcioma złotami na, na plusie, więc ja jestem szczęśliwy, bo wpadł złomik, aluminium i trochę mosiądzu wpadło też i kwasówki czy nierdzewki, jak zwał, tak zwał. Pozdrawiam was serdecznie. Ja się cieszę z wynikiem trzydziestu pięciu złotych, to jest super. Dla mnie każdy grosz jest cenny. Ja się ze wszystkiego cieszę, cieszę, przepraszam. <clears throat> I co? Jak chcecie, to zostawcie subika, komentarz, łapkę w górę. No i liczę też jeszcze od co jeszcze wziąłem, bo wziąłem ten młotek, te różne takie narzędzia fajne. Więc ja jestem zadowolony z każdego gramu metalu, czy to złom, czy to miedź, czy to aluminium. Pozdrawiam was serdecznie, a złomik trafia do puli i jedziemy dalej. Pozdrawiam was, do następnego, koleżanko i kolego.